Witam o poranku. Ile trzeba teraz, by być bogatym? To jest temat przewodni tego wpisu. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Zaczynamy!
Partnerem tego odcinka jest dom maklerski X T B, który oferuje teraz między innymi akcje ułamkowe. Akcje ułamkowe umożliwiają inwestowanie w niewielką część akcji wybranej spółki, dzięki czemu nie tylko zwiększają swobodę w doborze walorów do portfela, ale również ułatwiają kontrolę nad inwestycjami. Więcej szczegółów w linku w opisie i w komentarzu. Bardzo gorąco to polecam. Andrzej Stefaniak.
Ile trzeba teraz, by być bogatym? Ale zanim odpowiemy sobie na to pytanie, warto zaznajomić się z dzisiejszymi danymi makroekonomicznymi. Rynek dzisiaj pozna niewiele danych. Dzisiejsza sesja jest ewidentnie testem sentymentu i tak powinna być odbierana, ale dla świata ważne będą dane ostateczne o inflacji w strefie euro. Poznamy te dane o godzinie jedenastej czasu europejskiego. No i jeżeli okaże się, że tutaj procesy dezinflacyjne cały czas postępują, że można być przeświadczonym o tym, że procesy dezinflacyjne przyniosą nam wkrótce spadek dalszej inflacji w ujęciu konsumenckim, jak i producenckim, to rynek może oczywiście na to zareagować. Chociaż oczywiście to są dane już ostateczne, finalne, nie powinny mieć aż tak dużego znaczenia jak pierwsze od-, odczyty te wstępne. Dlatego też powiedziałem, że dzisiejsza sesja jest raczej testem sentymentu. Będziemy obserwować, jak rynek się pozycjonuje, co się może wkrótce według niego wydarzyć i która strona, czy popyt, czy też podaż będzie miała przewagę. I moim zdaniem ta dzisiejsza sesja zwiększy prawdopodobieństwo jakiegoś scenariusza, który będzie się wykluwał na naszych oczach w końcówce maja. A przypominam, że na samym początku czerwca ma uderzyć sufit długu w swój punkt niezwykle istotny, czyli temat zadłużenia Stanów Zjednoczonych będzie najważniejszy na samym początku czerwca i pytanie jest, czy rynek się tym przejmie, czy będzie się pod to pozycjonował, ponieważ jeżeli tak, to jeszcze raz przypomnę, scenariusze, które były budowane na podstawie bardzo podobnych, analogicznych wydarzeń, które miały miejsce parę lat temu, sygnalizowały, że takie zjawisko, uderzenie w sufit długu sprzyjało kupowaniu amerykańskich obligacji, ale także sprzyjało temu, żeby giełdy papierów wartościowych weszły w korektę spadkową, w tendencję spadkową. No i pytanie jest, czy naprawdę ten scenariusz teraz się powieli. Dlatego zobaczymy dzisiaj, jaki będzie test sentymentu, ale także chciałbym zwrócić uwagę na bardzo interesujący temat poświęcony analizie Citigroup. Bank sygnalizuje, że jego wskazania mówią o tym, że wkrótce dane ze-, dla strefy euro mogą się pogarszać, mogą zaskakiwać bardzo negatywnie, mając na uwadze rzeczywistą trajektorię ścieżki rozwoju gospodarczego. Dlatego też te ostrzeżenie płynące z Citibanku jest dla nas pewnego rodzaju ostrzeżeniem, przed tym, co może się wkrótce faktycznie dziać na danych makroekonomicznych, dlatego też nie wolno lekceważyć tego raportu, który jest dla nas, jest dla nas takim raportem, który powinien ostudzić bardzo optymistyczne nastawienie części graczy na rynkach finansowych. No i już teraz odpowiedź na pytanie, ile trzeba teraz, by być bogatym? Bloomberg zrobił taki specjalny raport, który poświęcił kwestii odpowiedzi na pytanie, ile trzeba, żeby, żeby wejść do elitarnego grona osób, jednego procenta osób, które mają największy kapitał, majątek w, w danym kraju. No i tutaj okazało się, że ten majątek netto, najwa-, najmoc-, ilość kapitału, który trzeba posiadać w ujęciu netto, żeby wejść do grona jednego procenta najbogatszych, najwyższy jest w Monako i wynosi około dwanaście i pół miliona dolarów. Tyle trzeba mieć kapitału w ujęciu netto, żeby zaliczyć się do grona bogatych w Monako. Widzimy później Szwajcaria, to jest około siedmiu milionów dolarów, później jest Australia, Nowa Zelandia i Stany Zjednoczone po około pięć i pół do sześciu milionów dolarów. I widzimy tutaj w stawce jest także Czeska Republika, gdzie potrzeba około miliona dolarów i z tego co pamiętam bardzo podobne odczyty są dla Polski. Żeby znaleźć się w gronie jednego procenta najbogatszych Polaków, trzeba mieć majątek netto o wartości około trzech do czterech milionów złotych, czyli też około jednego miliona, e, dolarów. Widzimy tutaj, jak stawka się zmienia, gdzie te proporcje są najwyższe, gdzie są te wartości najniższe. No i to jest odpowiedź na pytanie, ile trzeba teraz w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, by zaliczyć się do grona jednego procenta najbogatszych obywateli danego kraju. I przejdźmy już teraz do analizy rynków finansowych, ponieważ jak widzimy na indeksach giełdowych cały czas konsolidacja trwa. Indeks Standard and Poor's tutaj niewiele się zmienia. Nie jesteśmy w stanie nawet przekroczyć najbliższych wsparć, dlatego też wczorajsza sesja była na przeczekanie, chociaż była lekko negatywna. Obserwujemy cały czas coraz lepsze zachowanie się, relatywne zachowanie się giełdy w Japonii względem, e, na przykład indeksów giełdowych w Europie czy też na Wall Street. To jest bardzo interesujące zjawisko. Przypominam, że indeks Topix przekroczył te maksima, które tutaj na indeksie Nikkei jeszcze nie są punktowo testowane, więc jesteśmy, e, więc jesteśmy najwyżej od początku lat dziewięćdziesiątych i brakuje około dwudziestu pięciu procent do maksimów wszechczasów. Pytanie jest, Jaki jest główny powód tego, że indeksy giełdowe w Japonii odjeżdżają reszcie świata i zachowują się teraz tak, do, tak dobrze? Jednak mamy do czynienia tutaj z kontynuacją tendencji wzrostowej, widać to jak na dłoni i moim zdaniem rośnie prawdopodobieństwo, że i Nikkei pokona te swoje opory i będzie kontynuował tendencję wzrostową. Gdzieś kapitał chce się ulokować i wybiera teraz ewidentnie giełdę w Japonii. W Japonii wybiera, a giełda w Chinach cały czas jest w konsolidacji. Tutaj Hang Seng cały czas się konsoliduje, nie ma nowego impulsu i widzimy, że zmienność prawdopodobnie będzie zamierała, ale konsolidacja trwa na naszych oczach i po prostu trzeba cierpliwie czekać na jakiś następny impuls. I podobnie jest na indeksie giełdowym w Niemczech, gdzie nie ma ani szansy na chwilę obecną na wyjście górą, ani na spadki. Konsolidacja wchodzi w taką ostatnią fazę zanikania zmienności, dlatego też bądźmy bardzo czujni, a naprawdę dzisiejsza sesja będzie w stanie nam tutaj wygenerować następne impulsy, które pozwo-, po-, w-, dzisiejsza sesja będzie w stanie nam pokazać, jaki jest sentyment, który zwiększy prawdopodobieństwo bić-, wybicia albo w górę, albo w dół. I w tym miejscu, drodzy Państwo, zachęcam do poświęcenia uwagi specjalnym materiałom, które są tam podlinkowane na dole w komentarzach i w opisie. W pierwszej kolejności o akcjach ułamkowych, które są dostępne w ofercie X T B. Naprawdę warto się tym tematem zająć, ponieważ akcje ułamkowe pozwalają na mniejszych kapitałach na lepszą dywersyfikację i zmniejszania ryzyka, więc, e, ja jestem pod wrażeniem, że taka teraz promocja wchodzi w grze, czyli akcje ułamkowe, które są dostępne już teraz. I raport specjalny poświęcony giełdzie w obliczu inflacji i kryzysu zadłużenia. Czy te dwa zjawiska teraz będą negatywnie, czy też pozytywnie wpływały na wydarzenia rynkowe? Warto być zaznajomiony z opiniami różnych uczestników rynku, żeby po prostu bardziej ograniczać ryzyko i zwiększać prawdopodobieństwo sukcesu. Te wszystkie informacje są tam podlinkowane w opisie i w komentarzu, e, na dole pod filmem. E, Przejdźmy teraz do amerykańskich obligacji, gdzie ewidentnie widać wpływ tego zjawiska, jakim jest zbliżający się kryzys zadłużenia, czyli uderzenie w sufit długu amerykańskiego, o, amerykańskich zobowiązań. I w tym wypadku rynek się już tego zjawiska moim zdaniem obawia, chociaż w perspektywie historycznej takie zjawisko sprzyjało temu, żeby, żeby obligacje były kupowane, czyli żeby rentowności spadały. To jest odpowiedź jest, pytanie jest takie, czy rynek teraz wprowadza szerokie grono inwestorów w błąd takim zachowaniem. Natomiast ewidentnie to widać i reagują podobnie obligacje w Stanach Zjednoczonych i obligacje w Europie, na przykład polskie.
Widzimy presję na rzecz umocnienia amerykańskiego dolara. Wczoraj nie udało się wrócić nad poziom jeden przecinek zero dziewięć, co moim zdaniem sygnalizuje nam, że rynek cały czas jednak nastawia się w krótkim terminie na umocnienie amerykańskiego dolara. Tego nie lubi cena złota, dlatego spadek poniżej dwa tysiące dolarów stał się faktem i e, jeżeli rentowności pójdą w górę, a amerykański dolar będzie się umacniał, to w takiej sytuacji spodziewajmy się dalszych spadków ceny złota, a każdy spadek teraz poniżej dwa tysiące oznacza także dla inwestorów, że rośnie prawdopodobieństwo gry na trzeci szczyt, że część inwestorów faktycznie tutaj zrealizowa-, zrealizowała swoje zyski i myśli, że taka formacja może się pojawić, więc samo spełniająca się przepowiednia może utrzymywać cenę złota na niższych poziomach, jeżeli oczywiście taka, a, takie zjawisko na amerykańskim dolarze i na amerykańskich obligacjach będzie kontynuowane. Złe wiadomości płyną z zachowania ceny miedzi, gdzie wczoraj przebiliśmy ostatnie minima i wybiliśmy się dołem z kanału spadkowego. To jest naprawdę bardzo zła wiadomość dla perspektyw, dla indeksów giełdowych w krajach zachodnich. Moim zdaniem to, co się dzieje, e, sygnalizuje negatywne zjawiska w, w chińskiej, w europejskiej, amerykańskiej gospodarce. A jeżeli do tego, e, będziemy świadkami spadku ceny ropy naftowej poniżej poziomu siedemdziesięciu dolarów, to w takiej sytuacji te, e, te sygnały płynące z rynku surowcowego będą wspierały jednak scenariusze prospadkowe na indeksach giełdowych, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych i w Europie. E, obserwujmy także zachowanie bitcoina. W tym wypadku na chwilę obecną mamy zatrzymanie na średniej dwustusesyjnej. Rynek musi wkrótce wybrać, w którą stronę ruszy. Utrzymywanie się nad tym poziomem oraz nad dwadzieścia pięć tysięcy dolarów to jednak w długiej perspektywie zachęta do tego, żeby liczyć na bardziej prowzrostowe scenariusze, natomiast każdy ewentualny spadek poniżej dwadzieścia sześć tysięcy, a już najbardziej poniżej dwadzieścia pięć tysięcy dolarów będzie oznaczał zmianę prawdopodobieństwa i bardziej realne, bardziej prawdopodobne staną się scenariusze prospadkowe. I na koniec dział poświęcony polskim aktywom, ponieważ jak widzimy, presja na rzecz polskich aktywów narasta z każdym dniem i z każdym tygodniem, dlatego ja już teraz posiłkuję się tylko i wyłącznie wykresami w ujęciu tygodniowym, a nie dziennym, ponieważ to ujęcie tygodniowe lepiej pokazuje tą perspektywę. Wczoraj zatrzymaliśmy się na minimach sprzed wojny dwa tysiące dwudziestego pierwszego z przełomu między dwa tysiące dwudziestym pierwszym a dwa tysiące dwudziestym drugim. Od momentu rozpoczęcia wojny w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku nie było tak niskich poziomów na parze euro do złotego, czyli złoty nie był taki silny. Natomiast moim zdaniem najważniejsze wydarzenie jest takie, że wybijamy się dołem z tego kanału spadkowego, który jest tutaj widoczny, a to zachęca do tego, żeby jeszcze bardziej liczyć na umocnienie krajowej waluty, zwłaszcza że bardzo podobne zjawisko widać na parze dolar do złotego, gdzie potencjalne i realne już spadki euro-dolara nie robią większego wrażenia. Takie zjawisko występuje bardzo rzadko i sygnalizuje ogromną siłę kapitału zagranicznego, który płynie do naszego kraju. Moim zdaniem jest on lokowany przede wszystkim w polskich obligacjach, a dopiero w dalszej kolejności na rynku polskich akcji. Dlatego też moim zdaniem taka wielka odporność indeksu W I G dwadzieścia względem tego, co się dzieje na całym świecie. Jeżeli ta tendencja będzie kontynuowana na polskim złotym, to moim zdaniem naprawdę silnie wzrośnie prawdopodobieństwo wyjścia nawet nad poziom dwa tysiące punktów i to w sytuacji, kiedy równolegle mogłaby być nawet korekta w, na giełdach w krajach zachodnich czy też w Stanach Zjednoczonych. Dlatego też taka, taka rozbieżność w zachowaniu parkietów w Warszawie i na świecie może być obserwowana, a kluczem do tego zrozumienia tego zjawiska jest globalny przepływ kapitału, który szuka stopy zwrotu wszędzie poza Stanami Zjednoczonymi i tutaj ewidentnie polskie aktywa stają się niezwykle atrakcyjne, zwłaszcza polskie obligacje, dlatego też spodziewam się, że będzie się materializował ten scenariusz, który mówi, że cały dwa tysiące dwudziesty trzeci rok będzie rokiem inwestowania w polskie obligacje. One dadzą największą dodatnią stopę zwrotu przy minimalnym ryzyku. W oczekiwaniu na to, że procesy dezinflacyjne będą postępować, że w drugiej połowie tego roku będą obniżki stóp procentowych, a to jest oczywiście idealne środowisko do tego, żeby liczyć na dobry zwrot z obligacji, nie tylko z odsetek, ale przede wszystkim ze wzrostu cen, e, polskich obligacji i myślę, że na to teraz liczą inwestorzy na całym świecie. I w tym miejscu jeszcze raz zachęcam do tych materiałów podlinkowanych tam na dole w opisie i w komentarzu o akcjach ułamkowych, które są dostępne w ofercie X T B oraz o tym, że giełdy są w obliczu inflacji, kryzysu, zadłużenia i jak one mogą się zachowywać. Zachęcam do tych materiałów, które pozwalają zmniejszyć nam ryzyko i zwiększyć prawdopodobieństwo sukcesów na rynkach finansowych. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. I widzimy się i słyszymy dzisiaj po południu. Wszystkiego dobrego i życzę dzisiaj dużej dodatniej stopy zwrotu.
Jeśli uważasz, że moja praca ma sens i jakoś Ci pomogła, to pod filmem kliknij w podziękuj, a potem kup i wyślij mi premię.
Pozdrawiam.
Bardzo dziękuję za docenienie. Andrzej Stefaniak.